No dobra, dobra. Witajcie serdecznie, strzałeczka, ziomeczki, bombeczki. Ja jestem Ken i w... to jest mój kanał. Założyłem, postanowiłem, bo tam rozmawiałem z Barbie i wspólnie doszliśmy do wniosku, że też założę swój kanał, żebyście widzieli, jak to z mojej perspektywy wygląda życie w domu Barbie, z Barbie, z naszą rodzinką, z Kają i resztą naszej załogi i z pieskiem. Uf, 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 uf. No właśnie, z naszym pieskiem. Ale to ten kanał będzie taki bardziej vlogowy. Wiecie, taki, takie vlogi tu będę rozmawiał z wami, opisywał, jak minął mi dzień. Będziemy sobie otwierać różne fajne rzeczy. Mam nadzieję, że się wam spodoba ten odcineczek, także wiecie, jak chcę być youtuberem, to musicie zostawić mi łapeczkę. No bardzo was o to proszę, lajkujcie, polubcie ten, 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 ten filmik, bardzo was proszę, będę się bardzo cieszył, jak je polubicie. Przyniosłem coś dzisiaj do, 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 dla was, zobaczcie, tutaj macie coś, o proszę, o, to jest króliczek wielkanocny. Jednego już tam rozpakowywaliśmy na kanale, ale no to ten drugi też bym chciał rozpakować, to jest pani króliczkowa. Jak byśmy ją nazwali? Hmm, macie jakiś pomysł? Może Łucja? Króliczek Łucja. No i dzisiaj właśnie w tym króliczku, jak słyszycie, jest jajko Kinder Niespodzianka, a wiemy wszyscy, że każdy z nas lubi jajko Kinder Niespodziankę, prawda? No ja lubię, a czy ty lubisz? Daj znać w komentarzu. Napisz teraz komentarz, czy lubisz Kinder Niespodziankę. I, no i będziemy sobie ją otwierać, tak? Króliczek ładnie wygląda. Zaraz wam go pokażę w całej okazałości. Zaraz go wam pokażę, ale pozwólcie, że się napiję, bo jednak, no, jednak wiecie, no zaschło mi w gardle od tego mówienia. Ja nie jestem w ogóle przyzwyczajony do prowadzenia vlogów. Naprawdę, wierzcie mi na słowo, totalnie nie jestem. Zresztą chyba widać, że mam tu taką tremę. Łucja, chodź tutaj. Tutaj mamy naszego zajączka, niech tutaj mniej więcej wygląda. No i właśnie od tych rozmów zaschło mi w gardle. To nie jest takie proste kręcić vlogi, naprawdę. Nawet nie wiem, co mam mówić czasami. Czekajcie, napiję się czegoś. Nie ma to...
O, nie ma to jak herbatka podczas vlogów. Słuchajcie, taka herbatka zdrowa, taka z imbirkiem. Wiecie, dobra na przeziębienia. Teraz się wiosna zaczyna, no to mogą łapać przeziębienia już na jakieś choroby was, więc wracajcie do zdrowia. Chciałbym też zapytać się, co u was słychać, co wy tam porabiacie. Mam nadzieję, że u was wszystko dobrze, że wszystko się fajnie układa. Choruje, nie chorujecie? Mam nadzieję, że nie. Bo ja byłem ostatnio przeziębiony, mam nadzieję, że teraz nie będę w ogóle. Dobra, bo my tu tak, tak gadam i gadam, gaworzę, rozłożę i to, to, to trzeba już otwierać, myślę, to Kinder Niespodziankę. Uf, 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 uf. O, piesku, co tam? Uf, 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 uf. Hmm. Też chcesz otworzyć Kinder Niespodziankę? <laughs> O, chyba, chyba nasz pieseczek, na, nasza pieseczkowa pani, chyba ona też czeka na to, żebym otworzył ten Kinder Niespodziankę. Jestem ciekaw, co będzie w środku. Damy sobie ten prezent, na pewno będzie jakaś zabawka, więc nasze dzieci się będą mogły nią bawić. To co? To co? Nie, nie już tak nie, nie owijam w bawełnę, jak to się mówi. No, nie owijam w bawełnę, tylko przyniosę tego króliczka w bezpieczne miejsce i będziemy sobie go otwierać. To co? Przystępujemy do tej zabawy. No dobra, tak wygląda ten nasz króliczek z bliska. Będzie go trzeba tutaj otworzyć, bo ma taką folijkę jakby. No a w środku jest czekoladka. Mm, ja uwielbiam czekoladę, a wy? Na pewno też. Dobra, to co? Otwieramy. No dobra, to otwieramy. W pierwszej kolejności trzeba wziąć tą, to sreberko. Mam nadzieję, że mi się uda tutaj go pozbyć się tego sreberka. Czekajcie. O, jak widzicie, jest tu czekolada. Czekoladowy zajączek, króliczek. Ładnie, fajnie wygląda. Patrzcie, jak, jaki czekoladowy króliczek. Ja tu może złożę to na sreberko, żeby, wiecie, jak będzie ta czekolada. O, ho, ho, to w tym czekoladzie mamy, hmm, właśnie to jajko. Przesunę to wszystko. Ej, coś tam może być ciekawego w tym, w tej Kinder Niespodziance, słyszycie? Oj, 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 już się nie mogę doczekać, jaka zabawka tam jest. Dobra, to co, otwieramy w takim razie. Uwaga. A co to jest? Jejku, co to? Czyżby to jest atomówka? Pani atomówka? To jakiś pędzelek chyba jest, tak? To jest jakiś pędzelek, tak mi się wydaje. Pani atomówka. Tutaj ma serduszko, tutaj też kolejne. Jakieś farby. To jest z atomówek, naprawdę.
Wow. Patrzcie. Cała seria atomówkowych tutaj postaci atomówki. Taka bajka na Cartoon Network leci. Kaja ją ogląda. Chociaż może nie, a nie wiem. Ja chyba oglądałem. Tak, tak mi się wydaje. Fajnie to wygląda. Tu mamy jakieś farby. Uwaga. Da się to rozpakować? Czekajcie. A! Uf, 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 uf. No tak, tak, tak. No tam coś jest na pewno. Uwaga. Ech, nie mogę tego rozerwać. O, udało się. To są farby. Niebieska farba i żółta. Nieźle. Ciekawe, co w tym jest. I tu mamy pędzelek. No, tu możemy dać do wody, ale możemy go chyba tutaj zamocować. O właśnie. Zobaczcie, i teraz to fajnie wygląda. Atomówki. A tu mamy naklejkę z atomówek. Ciekawe. Ciekawe, co może być w tym. Jak myślicie? Czyżby tutaj się ją naklejało? Gdzie się nakleja tę naklejkę? A nie! Ją się nakleja tutaj z boku, tylko czy jesteśmy w stanie to nakleić? Ciekawe. Uwaga, wezmę tutaj tę naklejeczkę i zobaczymy. Oj, spadło, spadło. I musimy ją jakoś fajnie nakleić. Uwaga, o, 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 już tutaj. Opa! I mamy naklejkę naklejoną. Patrzcie. Wow, nieźle. Ale jazzy. No i tutaj mamy niebieską farbę i żółtą. Tu możemy wlać troszkę wody, prawda, nabrać i tu cyk. I możemy coś malować. Myślę, że pomalujemy sobie coś. Zobaczcie, fajnie to wygląda. Tak, mam nadzieję, że łapię to i widzicie dokładnie z atomówek. Jak, jak się nazywa ta atomówka, która tutaj jest tutaj? Jak myślicie? No to mamy kolorki pierwsze.
No, mm, mm, mm. Ale ja uwielbiam czekoladę. Nie no, to jest coś niesamowitego. Czekolada jest taka pyszna. Wiem, że jest niezdrowa, ale nie mogłem się powstrzymać. Ten króliczek, zajączek wielkanocny Kinder, Kinder był tak dobry, że no nie mogłem się powstrzymać i musiałem go mm, troszkę mm, skosztować. Ale już nie przedłużajmy. Mam nadzieję, że odcineczek Wam się spodobał. Co sądzicie o tego typu vlogach? Czy chcecie? No, Z mojej perspektywy to wszystko widzieć. Ja tu będę coś przeżywał, pewne przygody, będę z wami rozmawiał na różne tematy. No, te, poznacie taki męski punkt widzenia w świecie Barbie. Także taka, taka troszkę odmiana, takie troszkę coś innego, tak, tak, takie coś, no, takiego fajnego myślę, bo coś, czego jeszcze nie ma nigdzie, nie? Bo wszędzie to tylko Barbie, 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 a Ken? Ken też jest ważny, ja też jestem ważny i, i też jestem członkiem rodziny i, i całej tej przygody Barbie, zabawy, no i pieski i wszystko. Co tam ciekawego w telewizji leci? Hmm. Właśnie, poszedłbym sobie coś obejrzeć. No nic, nie przedłużam. Dziękuję wam bardzo serdecznie za, za to, że tutaj byliście i jeżeli chcecie inne filmy obejrzeć z tego kanału, to teraz wam się pojawią takie karty tu w rogach. Kliknijcie, obejrzyjcie, zostawcie łapkę, no i tyle. Do zobaczenia. Do kolejnych odcinków. Pa!